Od ponad dziesięciu lat Laser Sync towarzyszy pokazami laserowymi, imprezom plenerowym, jubileuszom, uroczystościom firmowym i różnego rodzaju okazjom wymagającym wyjątkowych i spektakularnych atrakcji. Nasze pokazy mogą być małe, średnie i całkiem duże, dając możliwość dopasowania się do budżetu i potrzeb każdego klienta. Pokazy przestrzenne możemy personalizować poprzez zaprojektowanie ich do muzyki wskazanej przez klienta. Możemy też dodać projekcję logo i całych pętli graficznych opowiadających bardziej złożone historie lub wzbogacić je o oprawę efektów specjalnych. Realizację wykonujemy na terenie całego kraju, w plenerze i we wnętrzach. Dysponujemy bogatym repertuarem podkładów muzycznych i sprzętem najbardziej renomowanych marek na świecie. Zapraszamy do współpracy. Zespół Laser Sync.